Cześć, mamy dla was konkurs. Wystarczy zostawić łapeczkę w górę, subskrypcję kanału oraz napisać komentarz. Pod koniec każdego miesiąca będziemy losować jedną osobę, która wygra dowolny przedmiot ze sklepu ekipatonosi.pl, więc do dzieła.
Yo. Ziomek? Ale ciężki, za ciężki jest. Dzięki Paweł za donate.
Paweł Frus, co to za pierścionek 10 złotych.
Co to za pierścień, Friz? Czy to zaręczynowy pierścionek?
Więc to jest Karol jest własnym pierścieniem.
Okej, dobra, proszę państwa. Już się żegnamy, ale do tego ostatnie wejście.
To jest chyba dobry, ma 50 milionów wyświetleń chyba.
Dobra, ziomek, graliśmy se tu w Lola.
Każdy pościg w Tybecie.
Ziomek, tu wcale nie była patola. Jojo z tyłu sobie siedzi i głupot nie bredzi. Na supporcie siedzi, ziomek. Jestem sobie Blitzcrank. Robię na tobie prank. Wpadam ci z ulti na twarz, a ty, ziomek, HP nie masz. I ty dawno już dedasz. Czumasz? Także sobie gramy tutaj w lolka. Jest tutaj moja zwrotka. I ja cisnę was tutaj w byki. Chociaż nie jesteście z Afryki. Jeszcze raz powiem wam, wszyscy ludzie. Jesteśmy w wielkim trudzie, dlatego sobie nawzajem pomagamy. Donaty wpłacamy. Nie tylko i one pomagać mogą. Wrzucisz kartę kredytową i dasz na zrzutkę. Dobrą, ziom ziom. Także chłopie, ja już się z tobą żegnam, mordą, bo tutaj za dużo cringe wywaliło. <laughs> Na razie.